Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, Timeka do zgarnięcia łapa sobie komentarzyk, bierzecie udział, życzę powodzenia, my na C S G O Skins się znajdujemy, link do strony oczywiście w opisie, kodzik Soul daje wam dwa dziesięć na start, dziesięć procent bonusu do doładowania każdego, ale przed każdym doładowaniem znowu trzeba zastosować kodzik Soul, a robiąc doładowania z moim kodem macie szansę na naprawdę fajne przedmioty, minimalne kwoty macie przypisane przy skinie, czym więcej oczywiście większa szansa, jest dziesięć na dziesięć aktywnych przedmiotów, więc szanse są naprawdę spore. Powodzonka życzę, te skiny schodzą na bieżąco, otrzymacie komunikat, że otrzymaliście skina w prezencie, więc myślę, że fajna opcja i warto sobie skorzystać. E, no jak wiemy, są te skrzynie limitowane, procentu, procentówki, gdzie one się znajdują? Jeszcze niżej? Nie. Gdzieś tu, tu, tu. Ehm, no i co? Czekajcie, ta skrzynia, mam tutaj jeden procent Autotronic. No ja bym zrobił, zrobię, chyba zrobimy w dzisiejszym materiale, tak mi się wydaje, bitewkę dzieloną na to. No i zobaczymy, no i tutaj fajnie, żeby boty trafiali. E, więc no przejdźmy do tej skrzyni, ona będzie tutaj dużo niżej i mamy tutaj trzy procent, mamy jeden procent. No dajmy tą jeden, jedną procentówkę. Zróbmy to tak. Bitwa dzielona, no możemy, wiadomo, tutaj jest bezpieczniejsza, ale to jest skrzynia procentowa, mamy jeden procent na tą kostkę, później mamy trzy, wiadomo, tam są jeszcze inne, więc no teoretycznie tam na profit jest y, troszkę więcej procent niż jeden tutaj na przykład. No i tutaj fajnie, żeby każdy trafiał, nie? To jest bitwa dzielona, to jest później wszystko, ja pierdolę, jak to zarzuciło pierwszą, w ogóle pierwszym otwarciem. E, wszystko jest dzielone, więc każdy najlepiej jakby przebił koszt bitwy. E, no i później po prostu z tego... Ej, no leci. I później po prostu to jest dzielone na wszystkich, nie? Czekajcie sekundkę. Jestem, myślałem, że ktoś wszedł. Ej, no powiem wam, że tutaj zaskoczony jestem naprawdę pozytywnie. E, ale wiadomo, to ona jest, nie jest wystarczające. Zobaczcie, jak blisko mieliśmy tutaj, kurczę, topowego skinka, topowego skinka, który no tutaj, zobaczcie, jeden taki, który nam by poleciał i on nam zwraca koszt bitwy, ale wiadomo, każdy musiał takiego trafić, no chyba że leci ten lepszy, to już w ogóle, już w ogóle grubo. Zobaczcie, w tych jednoprocentówkach lepiej nam leciało niż w tej trzyprocentówce. Ale, no to nie jest ten topowy, ale to jest dobry przedmiot. Emily już jest na dobrej i ma topowego, i ma topowego i jeszcze nie w najgorszym stanie, jaki może być dostępny, więc on tutaj zboostował dwóch. Teraz wystarczy, że jeszcze e, my zgarniemy mniej więcej tyle. Jakieś dwie, ja pierdolę, ja pierdolę, jest grubo, jest grubo.
Jest grubo, wystarczy jeszcze, żeby ktoś trafił takiego jednego i jest naprawdę nieźle. Jeszcze taki jeden jakby poleciał. To jest trzydzieści na plus siedem, no to jest zajebiście, tylko jeszcze taki jeden jest potrzebny mniej więcej. Aczkolwiek i tak już jest chyba dobrze, już jest naprawdę dobrze, wam powiem. Bo on zwrócił cz- praktycznie cztery, nie? Więc my tutaj jakby jeszcze tutaj coś siadło jednego i już jest i tak, już i tak jest proficik, nie? Dobra, no niestety nie poleciał ten, ale ten też dał jeszcze sporo i jest naprawdę pięknie. dwa dwieście, dwa trzysta około, nie? E, tutaj jest tu, no, no prawie, więc jest naprawdę, naprawdę, naprawdę zajebiście. Do tego jeszcze punkty e, eventowe, które w sklepie możemy wymieniać, zdobyliśmy. No kurczę, no jest naprawdę dobrze, jest naprawdę dobrze. Zobaczcie, mamy takiego bajoneta, mamy emeczkę Eye of Horus, mamy e, dwa falchiony, autotroniki. No kurwa, czego chcieć więcej, czego chcieć więcej, oczywiście e, to porozmieniało te przedmioty na różne. E, no tutaj mają jakieś glowsy, no mi się wydaje, że mamy lepsze, ale tu na przykład ten Gamma Doppler, oczywiście to możemy sobie w, w, tutaj w Exchange'ze wymienić na jakiego skina chcemy. No i tutaj talonik. Zajebiście, zajebiście, jestem naprawdę pod wrażeniem, jak te procentówki dzisiaj oddały. Serdecznie wam dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnych. Pamiętajcie, kodzik Soul przy doładowaniu przed każdą e, wpłatą, no bo macie szansę na naprawdę fajne przedmioty. A zobaczcie, ile tego dla was już poszło. Oczywiście jest jeszcze druga strona. I jest tego masa, jest tego masa. Więc kodzik Soul wpisujcie, bo cały czas skiny na bieżąco dodaję. I trzymajcie się, wszystkiego dobrego wam życzę. Elo, piona, siema, cześć.